Widzowie, dziś wiem, z niektórych miałem cały 1000, ale trochę postracałem. Niektórych zadymiarzy dużo postracałem. Z Draco mało co gram. Gram nim na pierwszy level. A mam dużo pucharków, więc na nim, więc się dziwię. A ty, Nikodem, ile masz pucharków? Bo ja podaję, że 6000, no ponad 6, ponad 60 tysięcy, ponad 60 po prostu. A ty ile?
Jakieś.
2 k?
Bym powiedział, że mam jakieś.
A no, nie 60 tysięcy. Co ja gadam? Jezu, jak się mylę. 600 tysięcy, co ja gadam.
A nie wiem ile, ale mogę powiedzieć.
Zgaduję 2 k.
Nie, ja mam 10 k.
10 k? Co ty gadasz?
Tak.
Na psuwy. Przecież ja widziałem, Nikodem, że ty miałeś 2 k.
No miałam 2 k.
Jesteś kłamcą.
Ale ja teraz oglądam.
O, balonik.
To mój.
Wczoraj był fajny Sylwester. Ale dalej się nie skończyło piśkie. Piśko.
Ale mój nie może zginąć.
Czemu?
Bo on został jeden, a... O Jezu!
Stadlopi. O Jezu! 3, 2, 1! Ej, fajnie, fajny drop!
O!
Nie spodziewałem się!
Fajny!
Od razu legenda! Mundiririntys.
Syn! Ale jaja! Ej, takiego...
Myślałem, że ty masz 19, jednak 20.
O Jezu.
To co, fajnie? A no, bo wczoraj biłeś Franka i o nim zapomniałem.
Ja teraz sobie wbijam
Na Mortiska. A po Mortisie?
Mortisie to bym wybrał, ale mam Franka.
No ja wiem, że po Mortisie, ale tylko zobaczyć, co ty będziesz chciał. A co ty wybierzesz? Tika, Carla czy Penny? Ja bym wybrał Carla.
Ja też, ale bym wybrał potem Stu.
Niedługo będzie legenda twoja pierwsza. Ale zanim to już będzie wtedy mitysek. Szybciej.
Dobra.